Albo widzowie, widzowie, widzowie. Tam buduję nowy dom, to mój stary dom. Planuję go komuś z ekipy sprzedać. Tyle was chcę poinformować przed filmem. Mam nadzieję, że wam się podoba. Nie patrzcie na ten słup z tego. A my przechodzimy do filmu. Widzu, patrz to piękne jądra. Znaczy jądra, co jest? Tyłeczek. Laka, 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 bum, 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 bum. Twerk, twerk, twerk. Och, och, daddy, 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 du. Daddy, daddy, du. Daddy, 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 du. Da, da, du. Idę, och, daddy, te też. Och, daddy, te też. Och, daddy, di, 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 di. Dobra, przechodzimy do filmu. Więc tak. Pokopałem dużo i tak nie znalazłem diamentów, ale znalazłem dużo rzeczy. I tam mniej więcej jest tego kobel, tutaj jest wieża. Nie wiem czemu, nie ma tam na tych kordach nie ma diaksów, więc pójdziemy na inne. Bo przekopałem chyba całe te kordy ogólnie. Tutaj mam tyle żelaza, dokładnie żelaza mam prawy stak. O, mam na szczęście jeszcze stak kobla, bo idziemy dokończać moją nową budowlę. Wy tego nie zobaczycie w całości.
Ja idę do kopalni.
A przyniosłyśmy kobla?
Chcę iść do mnie.
Nie chce mi się.
Nie do nowego domu, tylko do mojego starego domu.
Albo nie. Ale ulepszyłeś...
Do mojego pierwszego domu.
Ej, ulepszyłeś swój żywopłot? Ulepszyłeś swój żywopłot?
<laughs> Nie. Już dawno był, już dawno postawiłem kobla.
You're the best friend ever. A, ale lepiej teraz wygląda. Is the best friend ever. Oh daddy. Pamiętasz, jak zaczynaliśmy grę, to była nasza pierwsza chata. Ej, w ogóle o kurach zapomniałem. Jak zwykle, ja zapominam o kurach.
Ja idę kopać.
Ile was jest? Wow, was tu więcej jest. Urosłyście? Dobra, czy się coś wylęgnie? Nie wiem, bo nie zdążyłem zobaczyć. Trzeba zabić parę kur, bo was jest tu ewidentnie za dużo. Raz, dwa, trzy, cztery.
No czemu znów u mnie zabijasz ich?
Ale to są moje kury! O Jezu, walłem przypadkowo wszystkie.
A, no kury! Myślałem, że owce i z nich zabijasz. Które potrzebuję teraz.
Nie! O ty dziadu! Wlazłem.
Nie dla psa! Nie dla psa. <laughs> Takie, kura chce wyskoczyć, ja taki nie dla psa. Dobra, lecę przepalić rzeczy na podłogę. Ogólnie to jest taki trochę roleplay, a taki trochę nie roleplay, taki bardziej survival chillkowy. Nie, nie tryhardujemy na Enter, ale przydałoby się. Jak wybuduję ten dom, to się skupię w główności na Enterze. Dobrze, niech się pali. Mamy tego tyle. Co bym mógł zrobić? Teoretycznie. Przydałby mi się wiaderko, to jest pewne. Ale teoretycznie również by mi się przydało kowadło. A pamiętasz crafting kowadła? Już mnie nawet nie stać. Ale miałem.
Pamiętam 3 bloki na dole i takie te żelazo.
A co oni myślą, że żelazo rośnie na drzewach? Idę spać. Nie no. Ale czemu w Minecrafcie można spać podczas burzy? Nawet jest dzień, a możesz spać podczas burzy. Chyba piorun cię obudzi, co nie? A podczas deszczu nie, za cholerę, nie pójdzie spać podczas deszczu.
No nie wiem.
Ale chociaż i tak mnie denerwuje trochę czasami padający deszcz. Debilko! <laughs> Nie! Raz, dwa. Co tam? <laughs> Ej, dużo krów masz, wiesz?
Wiem, nie zabiję.
<laughs> Skąd to wiesz niby, że ja je zabijam? Takie oszczerstwo.
Bo to słyszę.
Skąd to niby słyszysz, jak ciebie tu nie ma?
Nie wiem.
Nie wiem. A wiesz skąd ma... No kur! Przeczytaj czat! Widzowie, czytajcie czat.
W końcu. W końcu!
Dobra. Nie, ja mam to w dupie.
Ile można było szukać?
Idę tryhardować, mnie to nie obchodzi. Nieważne jak mam tryhardować, idę tryhardować. Bo to, że ty znalazł... Nie, muszę chyba się stąd oddalić, wiesz, bo tutaj nie znajdę diaksów.
Pamiętasz, jakie kordy były na diamenty, dobra?
13.
Ale że miejsce, bo nie wszędzie są diaksy.
Ale
Chodzi...
może na 11 jest ich najwięcej, bo mam kolejną rudę.
Ale nie o to chodzi, nie wszędzie ich jest najwięcej, nie chodzi o pod ziemią. Chodzi mi o kordy na powierzchni, boki, prawo.
Nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Bo chyba...
Sześć rudy diamentów w jednej.
<laughs> Co? Kurde, muszę szybko lecieć po pochodnie, ale wiesz, że chodzi, gdzie się więcej spawni diamentów, a nie więcej wylatuje. Więcej jedynie wylatuje na laki, a nieważne od kordów. To zależy od twojego laki, albo od twojego kupionego, albo twojego skraftowanego laki. Trudno się tłumaczy tobie to, bo ty jesteś człowiekiem. A człowiekom się trudno tłumaczy, bo człowieki nie są mądre. Chyba każdy to wie, co nie. Człowiek nie ma... Lama jest mądrzejsza. Marcin Deluxe. Jezu, takim głosem. Marcin. Marcin Deluxe. Marcin Deluxe. Marcin ma taki głos, taki przystojniaka. Marcin Deluxe, a nie takiego. Krzyż! Dobra, lecę stąd, lecę. Lecimy samolotem! Lecimy w biedzie! Widzowie, zdobyłem jedynie mnóstwo redstone'a. Troszeczkę żelastwa. Wykopałem też już tu dużo, całe to. Całe to. Tu dziura, w której weszłem. Tam. I dotąd. Dalej nie znalazłem diamentów. Chociaż jestem już na innych kordach. To już wam zaraz pokazuję. Więc chyba mi się nie uda. No Lipton trochę.